Siema, z tej strony Melwin, witam w kolejnym odcinku. Zagrajmy w League of Legends trzy na trzy, rankedy. Jest ze mną Maxwell i Globox.
Siema.
Cześć. Okej.
No.
Okay. E, wideo... Bardzo niskie. <laughs> Ale czekajcie na mnie, bo ja muszę sobie jeszcze tam powłączyć kilka rzeczy.
Kurde, i szczerze mi się znowu popsuł ten ekran, bo zacząłem nie w tym momencie nagrywać.
No to się pośpiesz. Jasne.
Ale nie no, może coś się uda.
No spóźniłeś to nagrywanie. O, w mordę.
Uciekaj! Nie, nie, nie! Nie uciekajcie stamtąd, bo mnie może w każdej, no właśnie, chwili wywalić. Kurde, Becia, znowu twoja wina.
Uciekaj!
Stunuj go czy coś.
Uciekaj!
Dobra,
Ach, kurde,
Hmm.
plus.
przyszedłem, się wystraszyli. Ta, osłaniaj, żeby nie wziął.
Będę pilnował jego toporu. Właśnie.
To wcale nie było durne, ale nieważne.
A, ale, ale się fajnie ukryłeś w tym moim czymś. <laughs> Skrócić o głowę.
<laughs> Bumerangu.
Niestety wpadli na ten sam pomysł co my.
Lol.
A, mi się schowało.
Co?
Bumerang się chowie.
Aha.
Patrz, Kuba, teraz to mam. A teraz nie.
A teraz nie mam.
Właśnie, my nagrywamy w końcu, czy nie?
Tak nagrywamy teraz już. Zaczęliśmy.
A, ty, bo ja się tak <laughs> nie wiem, co się tutaj dzieje.
<laughs>
No to wytnij parę momentów. <laughs>
Yeah, nic nie wycinamy, jest pięknie.
Bo ja idę na... Właśnie zastanawiam, czy pójść na dół, czy nie.
I Globox.
Mhm.
Robimy tak.
No, lecę.
To oni tu siedzą.
Oni tu są.
No to rzuć. Aha.
Nie, idę tu.
O, oni tu są. Nie, ej!
Nie.
Oni robią zasadzkę i oni tu są. <clears throat> Ja to wiem.
Ja się bardziej boję to, że ty zaraz zginiesz, Melwin.
Nie, no za chwilę wyskoczą nam.
Ja bym szczerze poszedł sobie na bota, żeby go bronić.
Wciągam się tam.
A
Mel...
Ja się tam przyciągam do nich.
że nie było tak jak kiedyś.
Nie no, ja bym chciał się do nich przyciągnąć, ale...
Ja. To ja pójdę. Ja pójdę, ja pójdę, wy zostańcie.
To czemu ty wracasz?
Dobra.
No, żeby pójść tędy.
Ale czemu nie pobiegniesz?
Skład. Bo się boję.
Jaki on jest.
Ale wiesz, że patrz, tam jest tylko Olaf i y, Jax.
Papi.
A Jace'a nie wiadomo, kto jest.
A może z awkiem?
No, ale jednak się boję. I się trochę cykam.
Albo może nas wziąć
O, jest.
No dobra, jest, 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 jest.
od dupy strony.
I co? I on się chyba robi po tanka.
Tak.
Złotej bariery.
Nie Olaf się robi pod tanka.
Ale chodzi mi o tą barierę, której on jest w posiadaniu. I co on tak stoi?
A tam. Ej, oni mają dwa heale?
Jeszcze e, idzie do was. Tu, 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 tu.
Jak coś to musi...
Zabijam!
Ej, jak coś to musimy fokusować...
Zabijesz go, no to dawaj.
Ej. Fokusować musimy Jax, y, Olafa znaczy się, bo on nie ma z, y, flesza.
Tam. E, dobra, e, tyle, tylko tyle wam powiem, że mi się wydaje, że Jace ma lagi.
No.
Kurka wodna i nie zaskitowałem.
Mi się wydaje, że on idzie do nas.
E, nie, bo ja go tak obiłem, że on musiał się wrócić.
<clears throat> Lol, brawo.
Kurczę, jak ja, jakie ja mam wolne autoataki, jak mi się źle lasitują, tylko czy...
Patrz, jak się żołnierze biją.
A nie, jednak tu jest cały czas.
On dużo ma H P.
Mm, tak połowa.
Trochę ma. Wbijamy tam do nich czy...
Nie, czekaj, poczekaj na mój...
Nie wiem, się tam bawcie.
No możesz...
Ale nie mi chodzi tu, na...
Czekaj, zestunuj tego...
Tego.
No, wszystko jedno, którego. Dawaj.
Bardzo ładnie.
Ładnie, ładnie, ładnie. O, w mordę.
Nie!
A jaki fucking low.
Kurna.
Nie, po co to było?
Nie wiem, żeby nam uciekł.
<laughs>
A co, co on zrobił?
Żyjesz tam, ej. Żyję, dobra.
Co?
Bo Alistarem nie jest, żeby ich odepchnąć. E, ja będę przyjmował tutaj.
Nie, bo ja z, zeslowałem, o. <clears throat>
Dzień dobry.
Haha, dał się. Ej, chodź yy, Globoxowi pomóc.
Nie, nie trzeba.
A po co? Idź po ołtarz.
Ja go bardzo nie zabijam.
Nasz, ja idę po nasz, znaczy no.
Okej. Ja się ba...
Yy, ty se tam yy,
O, ho, ho.
Kurde, zapomniałem bariery.
uważaj.
No, idzie Olaf do ciebie.
Dobra, chodź, idziemy przyjmować.
Dobra, jednak nie.
E, uciekaj do tyłu, uciekaj do tyłu, bo w każdej chwili może na ciebie wziąć.
Jace.
A.
Ale nie, bo Jace ma trochę low, nie? Ej, idź na bota, bo tam masz patrz ile minionów.
Daleko. Okej. Jaka farma.
Melwin, byś tu mógł przyjść do mnie.
Tak? No idę, tylko przejmę.
To się pośpiesz.
<clears throat> Już.
Ładnie, ładnie. Możliwe, że siedzą tu tego Jaxa ciągle nie ma.
No ej, właśnie.
Jest.
Ten Olaf tutaj krąży i krąży.
Sobie uważajcie tam, bo można nas wbić, a Jace... Dobra, Jace jest na bocie.
Dobra, Jax jest.
Dobra, jest tu Jax. Ja nie wiem, czemu je odpala pota.
Dobra, ja tutaj patrzę. Zaraz, co by teraz kupić? O, but.
Serio? On odpalił pota!
No właśnie nie wiem dlaczego.
Ludzie. Kompletny idiota.
No to ogarnięć. No mówiłem, że jak gramy z Silverami, to zawsze przegry- wygrywamy praktycznie.
Ja.
<laughs> Albo po prostu na początku z tym nie ogarnięć.
O, ale żeś to z...
Zniszczy.
Ja, ja to wszystko pięknie robię.
No zostaw, bo cię
<laughs>
Patrz, patrz, patrz.
zestunuję.
Patrz, jaki inteligent.
No.
Największy. No zaraz tylko się
No patrz, pa, pa, pa,
Pomóż,
ubierać.
patrz jaki inteligent.
pomóż, pomóż, pomóż! No pomóż!
No co mam
Patrz,
Uciekajcie!
zrobić?
zostawi mnie.
A co miałem zrobić?
No zestunować go.
No nie miałem.
Uciekaj, Amumu!
O.
Amu uciek! Ja pierdzie. Nie uciekaj, nie wbijaj się!
Patrz, jak padnie, to go normalnie.
Użyj.
O, no to po nim.
Za czasem. No to dzięki. G G.
Ja miałem ci pomóc.
Uciekaj, Jace'a będziesz miał za chwilę na plecach.
Wiem.
O, jeszcze go trafił.
Aj, za późno.
Sobie tu.
Ludzie, złoci.
Co oni robią?
Wszystko. Czekaj.
Ale nie wiem właśnie, czy oni nie chcą się wbić. Jace też się jakaś kręci. Nie, nie się.
Dobra, Melwin, musimy się teraz skupić.
No ja się kupiłem. Czekaj, u nich większość jest A D.
Chyba sprzedałeś.
No. Czekaj, Jace jest hybrydą, czy mi się zdaje?
Nie wiem, nigdy nie grałem Jace'em.
Hybryda, hybryda.
Jakoś nigdy mnie ta postać nie interesowała.
E, wbijać czy niezbyt? Czyli nie. <gasps> Jak się wystraszyłem.
Co? <gasps> O, Jay, Jax.
<gasps> Już w ogóle!
Wszyscy!
Patrz, on tam chodzi.
Czterynę wypierdzielaj.
Eee, to było mądre.
No wiem.
No pomóż!
Zabij!
To było mądre.
Ale do, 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 do.
Dobre. I teraz uciekaj.
O, uciekaj.
Włącz sobie barierę czy coś.
Nie no, już wszystko spaliłem.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Czy, bar... Czy no heala nie mam. O co mi chodzi? E, a Momu, ty byś mógł tam pilnować, wiesz?
Co, proszę? Powtórz.
Możesz tam pilnować.
<laughs> Wiem.
Co on robi?
To.
No tak sobie umiera.
<laughs> Patrz co, patrz co ten Jace.
Nie, nie odpalaj tego płaczu.
Patrz. To.
Co oni to przejęli?
Prawie go zabiłem. Ej, na bota idźcie, bo ej.
Bota to tutaj.
Ej, on jest lagował. Okej.
Ja, moja piękna farma.
I tower bardziej ważniejszy niż twoja farma.
Farma jest ważniejsza, muszę mieć level upy.
Tower ważniejszy niż twoja farma. Uwierz mi.
O kurde.
Co jest?
Kurczę. I cały czas zapominam, żeby odpalić barierę. Z tego...
Dobra, czekajcie, to może za chwilę zgankuję.
Zdenerwować.
Wow, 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 co za agresyw.
Użyłem tego toporu.
jeden trzy. Średnio.
Ha, ha, ha. No dawaj, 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 dawaj! Jest!
No i bardzo ładnie.
dwa trzy.
Spaliłem wszystko i co z tego?
Ulta też?
<laughs>
Ulta też.
Nie, małta.
Nie, ulta nie. Ulta mam.
Nie, dobra. No to nie wszystko kłamco jeden. <laughs>
Dobra, czekaj, muszę wbić szósty.
No ale chodzi mi o heala.
No.
Ja też, ja mam trzeci.
<laughs>
Coś jeszcze?
<laughs> Ja pier...
Przez ciebie przegrywamy cały czas.
Czwarty.
Wiecie, kto, kto u nas fiduje? Co to za klamecz? E, kurde, masło znowu zaczyna.
E, no wiem, wiem.
A ja mam dwa kile, jestem szczęśliwy. E, osłaniajcie mnie, bo chcę przyjąć ołtarz.
No.
Spoko, będziemy ci mówić, kiedy będą spieprzać.
No raczej musimy ich tu cały czas pilnować.
Bo kiedy będę musiał... Ja też tutaj patrzę. Olaf idzie.
Olaf?
E, dobra, nie,
Albo nie.
Nie, dobra, nie.
dobra. Dobra, przejmiesz to sobie.
Wygoniłem go.
Na spokojnie.
E, pomóc wam?
Jak
No
Czy, czy poradzę?
chcesz.
możesz.
Ale to nie tak wcześnie, tak wcześnie się nie wbija nieładnie, ty chłopczyku. Bi, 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 zabij.
Jak to nie patrz, on stoi w miejscu, on stoi w miejscu.
Bardzo dziękuję.
E, za chwilę tu wpadnie, ale też nie.
I znowu we mnie! A, pomogę wam! Ha, ha, heheszki.
Dobra. O, ładnie, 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 ładnie.
Nie!
Bronić go!
Kurde, prawie. Ale było dobrze.
Goń go, goń go, goń go.
Dobijcie go, dobijcie go, dobijcie.
<laughs> Dziękuję.
O.
Dobre, puszujemy. Czekaj.
Najlep...
Dobra, nie, Jax już jest.
Fast, fast, fast.
Najlepsza Sivir w całym mieście.
To na pewno nie ty, uwierz mi.
Nie być.
I... Ołtarz!
A kij z ołtarzem, tu jest ważniejszy turet na razie.
A tam pieprzy ten
No, racja.
Dziękuję.
No to ołtarz!
No i teraz będę mógł postawić swojego.
Lepiej nie, bo już praktycznie wszyscy są.
No.
<clears throat>
To się nie opłaca.
A ja się teraz fajnie czuję, będę taki gruby. Więc zaraz, co ja bym chciał tutaj? O, to bym chciał.
Co?
Parę odcinków temu mówiłeś, że wybrałeś nick Globox, bo nie jesteś gruby. Teraz przyznajesz, że jesteś gruby. Ogarnij się.
Ale gruby, ale gruby w sensie będę nafidowany, o to mi chodzi.
No, to trzeba tak od razu. A nie,
To się
Nie, te
jestem
pyta, w jakim sensie,
zagadki słow.
gruby.
jak już to się pyta, w jakim sensie mi, e, chciałeś powiedzieć, że jesteś gruby.
E, za ile Melwin masz ulta?
Text competition.
Bo on się bardzo przydaje w teamfightach.
Za jeden level.
No, <gasps> ale chodzi mi o ten cały tam
<laughs>
<laughs>
taki żółciutki pasek.
A, pięćdziesiąt procent. <clears throat>
Super.
To do bani.
Tak na matematycznie przeliczając. Ej, nie ma jak coś... Yy, Olafa, o. Tego miałem powiedzieć
Jest.
Dobra, jest.
to.
Farm tu sobie jakoś, ja ci, nie wiem, spróbuję pomóc, chociaż... No, zabij go.
Haha. Ej, idzie do was Jace, idzie do was Jace,
Prawie.
Dobra, wiemy.
uciekajcie.
Oni się najwyraźniej też zorientowali.
Wiem gdzie. No uciekniecie na spokojnie. Na lajciuni.
A tam jest spoko. Te.
Dobra, ten zużył stuna.
Ty robię motherfuckera.
Wszyscy wszystko słyszeli.
Bijemy? Tak, pewnie, że tak.
Wbijamy! Kurde.
Tak się to robi.
Tak się robi na dzikim zachodzie. Dziękuję, dobranoc, dziękuję, double kill.
Te! Tak się to
<laughs>
Dawaj go, dawaj.
robi, ja. Kurde, nie! Nie!
No czemu wy go nie gonicie?
Kurka.
Lagło mnie.
<laughs> Dawaj, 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 feta, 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 feta.
Okej, ty lecisz.
Nie wiem,
No stunuj go. Ładnie, i o to chodziło.
Nie! Many nie mam na ulta!
No to wyłącz ten płacz.
Mam, mam pota na manę, nie?
Wy nie będziecie się gonić dookoła.
Chodź, frajerzyno!
O!
No, w końcu.
Eee, się czuję obrażony.
<laughs> Nafidowany ja, to wszystko. Idź przejmować ołtarz.
Się idę.
Mm, nie wiem, czy to się opłaca.
Y, Olaf? Nie, Olaf jest...
Nie, to się kompletnie nie opłaca. Chociaż.
No po co się? Oni są tam.
Dobra, ja idę na bota.
A ja się cykam. E, a mamu uciekaj tam jak najszybciej, stamtąd jak najszybciej.
To dobrze.
A ja czasem wezmę to.
Mm. To czyli co?
To.
E, to w sensie zapał.
Mhm.
Zapał. O! Do pracy. <laughs> Bez młota to nie robota.
<laughs> Ja bym ci powiedział. <laughs> Dobra, nie, nie będę komentował.
Dobra, dobra, gramy. Gramy, panowie. Jest...
Bez młota to nic nie robota. <laughs> Już tak wyrażam.
Taka ładna syrena się wydaje.
<clears throat> Czekaj, y, uważaj tam, bo nie ma coś... Y, no, Olafa.
Aha.
O, to ja się cykam. Sobie pójdę pod
Wiem, jak zwykle.
Wiemy o tym dobrze wiemy.
wieżę, coś sobie posprawdzam troszeczkę. Na internecie.
Y, jak coś mam ulta, żeby nie było.
Aha, fajnie.
Wow, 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 wow.
Wbijamy na Jace'a.
Ja mam za dziesięć sekund. E, Olaf.
Gdzie jest? Cały czas jest. Ale wam robi, chcę zrobić plecy, ja lecę.
Wiemy, dlatego zastanawiam.
Gdzie, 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 uciekaj, chłopcy, no moja...
<laughs>
Aż ty no.
Ja wam nie zultuję.
Gdyby mnie nie odepchnął, byłoby dobrze.
Ło!
Wilczki aż zaatakował, brawo.
Kto?
Ty!
Ty!
A.
Widzisz?
Bijcie!
<laughs> No to po drodze go tam musiałem jakoś staranować.
Kurka wodna.
O!
Haha!
<laughs> Bez młota to nie robota!
Zgadzam się.
Dobra, oni są na takim low.
Ta wodna, bierz ich!
O, pięknie, pięknie!
Tunuj!
Ja sobie tu...
Stun!
To wy ich gońcie, ja sobie tu popuszuję.
Dajesz! Dajesz go! Dajesz!
Uh, to takim low.
Kurka wodna. To mam
O, o, pięknie, panie!
Też ginę. Tak.
Z młotem to robota. <laughs> Dajemy, szybciutko, pięknie.
O, to będzie też taki...
Czuję sobie. No kolejny easy win, ja taki nie lubię.
Chyba szybki.
Ja, easy win. Na początek co było na początku?
No a co?
Nie, na początku może nam trochę nie szło.
Nic. A co tak wolno farmisz? Haha.
No, dawaj go.
Nie!
I ale trafiłem.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Odepnij mnie, ode... nie w tą stronę.
O, kurka wodna. <laughs> E, na razie.
Nie w tą stronę, nie w tą stronę, nie w tą... Kurna.
Eee, Ciu!
O nie, nie w tą stronę, no.
Ciu! Ahaha, zostaw mnie!
O nie.
Zostaw!
Hmm.
Zostaw!
Lagowało. Nie.
To będzie.
Ile?
Ej, broń tamtego bota. Ej, nie, nie wbijaj się, tureta!
Nie, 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 nie.
Pod tureta! Ja pierniczę.
Dobra.
E, ty sobie żartujesz.
Ostatni dureń.
No to był... No już wiem dlaczego.
A wiem, to była pomoc naukowa.
Maxwell, ja cię proszę.
Co się stało?
Zabili cię, to się stało.
Wiem o tym.
E, idzie po ciebie Olaf jeszcze, Amumu. Kurczę, ja mam jednego
<clears throat>
Olaf sobie przekanuje.
peda. Co? Co? E, e, powiedziałem Amumu.
No wiem, ale ja mówię, że on tam jest.
Aha.
Ale szpetny ten sprzedawca.
No, dziwne, nie?
<laughs> Moja farma.
Gdzie ja?
<laughs> Ej, ja się cofam. Tylko tutaj.
Co? Chodź, wbijamy w nich.
Chodźcie, cześć.
Czekajcie na mnie.
O, nie ma ich. Dziwne, ja idę. <clears throat>
Nie. Haha. Ta bariera jest świetna.
Ej, idziemy po Jaxa?
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Idziemy po niego.
Pięknie.
O.
Haha.
E, Jaxa.
Spoko loko. Damy radę?
Du, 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 du. Wiemy, no co się będziemy. Dobra, Olafa.
<laughs>
A się stał.
Dobra, już tam idą. A, tu nie ma tureta.
Oczy. Ty, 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 ty.
O, G G.
O, surrendeli.
Kurka wodna jest tylko nick. Ale fajna gierka, spokojna, na lajciuni.
Dobra.
Level nam rośnie jak grzyby po deszczu.
Dobra. <clears throat> To tyle w tym odcinku.
To może wbijać S P.
Dziękuję za oglądanie.
Wiemy, że było no.
Lajkujcie, ubójcie. Zapraszam do komentowania. Na razie.
Czerwona łapeczka w dół. Nara.
<laughs>
Maxwell.
No co znowu ja?
<laughs> Powiedział nara.
No nara, powiedz.
No powiedział nara.
Nie powiedział. <laughs>
<laughs> Zatłukę go kiedyś.
No powiedz to nara i
Dobra, no to koniec.